Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden Drobiazgów chciałbym Państwu opowiedzieć o specjalistycznych tabliczkach. Jako kolekcjoner szyldów reklamowych, które są najczęściej emaliowane, różnych takich tabliczek związanych z towarami, które były wprowadzone do handlu. Mam też takie tabliczki, które, że tak powiem, nie są związane z handlem, ale są, jakby to powiedzieć, bardzo ciekawe. Nakręciliśmy już kiedyś taki film, który się nazywał Końskie tabliczki, gdzie opowiadałem o tabliczkach, które były przy uprzęży końskiej lub przy wozie, który konie ciągły, i one właśnie były tak zwanymi końskimi tabliczkami. Tu może pokażę jedną z tych takich ciekawszych, które wtedy pokazywałem. Tutaj te kolejne, które mam tutaj w ręce, to są właśnie z tego filmu pierwszego, który het kiedyś żeśmy nakręcili. Dzisiaj, ponieważ przybyło mi troszeczkę tych tabliczek, proszę zwrócić uwagę, jaka piękna tabliczka, tak dziwnie mocowana, proszę zobaczyć na takie trzy jakby mocowania, i to jest też tabliczka właśnie z uprzęży lub, lub z wozu. Oczywiście zawsze jest nazwisko, zawsze jest miejscowość, skąd ona pochodzi. No, kolejna to też bardzo, bardzo ciekawa, to jest akurat z Wilkowa koło Głogowa, też mamy nazwisko, mamy miejscowość i mamy, jakby to powiedzieć, Kreis Glogau, czyli powiat. No i one były tutaj przy pomocy, przy pomocy takiej, takiego paska przymocowane do uprzęży. No, niezmiernie ciekawą jest też taka tabliczka, którą tu trzymam w ręce. Tutaj mamy też nazwisko, tu mamy też e, Gross e, Kocenau i tu jest e, Kreis e, Luben, czyli Lubin, i to jest Chocianowiec. To jest taka, e, kiedyś Państwu już opowiadałem, że zwiedzałem Chocianów, tam jest taki piękny pałac i niedaleko Chocianowa jest Chocianowiec i to jest tabliczka, ale w czym ona jest dziwna, że proszę zwrócić uwagę, że tak, możemy ją przybić, przymocować, bo ma tutaj dwie dziurki. Możemy ją zawiesić, ale najlepsze jest to, że ona jest, że ona jest dwustronna, czyli ten sam napis jest po obu stronach, czyli jakby to powiedzieć po poznańsku, albo jest przeznaczona, żeby dyndała, czyli żeby każda strona była czytelna, albo po prostu ktoś z rozpędu zrobił ją dwustronną i to jest tak zwana specjalistyczna tabliczka. Na pewno bardzo ciekawe są tabliczki, które tutaj pokazuję na tym stojaku, bo to są tabliczki, które osłaniały mechanizmy w kasach pancernych. Proszę tutaj zobaczyć, ta na przykład tutaj pisze, że to jest firma, która budowała e, zamki. E, to jest e, na przykład zamek numer sześć. E, budował to pan Ferdynand Weisse i to Hirschberg na Śląsku, czyli z Jeleniej Góry. Tu po prostu była śruba, która mocowała tą blachę i to zasłaniało mechanizm y, takiej kasy, y, y, myślę, że pancernej. Tu mamy właśnie też bardzo podobny, tutaj też mamy y, nazwisko, fabryka y, kas sklepowych i takich kas pancernych i to jest też taka właśnie ramka ozdobna. Tu jest ta blacha z tą grawerką, a tutaj wyraźnie widać, że był mechanizm, a tu jest taka zrobione specjalne takie wycięcie, bo tu była ta prowadnica, gdzie rygle wchodziły góra, dół w kasie pancernej i to też jest taka osłona na tą przekładnię. No, proszę zwrócić uwagę na te piękną berlińskie tutaj dwie, dwie blachy. Te blachy właśnie zostały też zdemontowane właśnie z zamka od kasy pancernej. Nie wiadomo, co się z tą kasą zostało, ale jak sobie oczami wyobraźni, skoro te blachy są tak ozdobne, to jaka piękna musiała być ta kasa. No, te tabliczki mają taką swoją magię. Ja bardzo lubię je sobie, że tak powiem, zostawić w zbiorze. To jest jedna z najmłodszych tabliczek, jaką mam, ale proszę sobie wyobrazić, że nie istnieją już zakłady naprawcze taboru kolejowego w Poznaniu. To były właśnie poznańskie zakłady naprawcze taboru kolejowego, spółka akcyjna. Tu była, tu jest typ maszyny, na której to było zamontowane. Ta maszyna była numer dwa, czyli to był jakiś taki blisko prototypowy, ponieważ tu jest zero pięć, więc podejrzewam, że to był jeszcze dwa tysiące piąty rok. No i jeszcze jest tutaj, że tak powiem, made in Poland. Tabliczka bardzo solidnie wykonana, widać, że była do czegoś przymocowana, ale na pewno nie ma tego zakładu i nie ma już tego czegoś, na którym, na którym była ta tabliczka zamontowana. Niektóre tabliczki są oczywiście bardzo bogate. Tu na przykład mamy taką piękną, dużą tabliczkę ma fabryki maszyn w Magdeburgu. Pan Wolf robił lokomobile, robił maszyny parowe. Jest to naprawdę piękna, bardzo stara tabliczka i też zawsze do tej tabliczki powinna być druga, gdzie powinna być napisana data, gdzie powinien być numer urządzenia, ale w każdym razie no, żalem trzeba też stwierdzić, że po pierwsze, jeżeli jest ta tabliczka, a nie ma maszyny, to bardzo prawdopodobnie, że maszyna już dawno wylądowała na złomie, albo gdzieś maszynę ktoś ma i po prostu tylko stracił tą tabliczkę. W międzyczasie poprzedni właściciel pozwolił sobie ją odkręcić. No w każdym razie ona na razie jest u mnie, piękna, stara, żeliwna tabliczka specjalistyczna od lokomobili. No są tabliczki, które mają też takie swoje historie. Ja e, Z uwagi na to, że prowadzę antykwariat, trafia do mnie dużo rzeczy, to mam tutaj zapisane, że to są tabliczki, które były przymocowane przy moście w Wąsoszu na rzece Barycz i po prostu y, to są tabliczki, które pokazywały, że w czasie powodzi do jakiej wysokości doszła woda. Czyli ponieważ remont tego za czasów niemieckich był w tysiąc dziewięćset trzydziestym, to podejrzewam, że obydwie te tabliczki zostały zamontowane na tym moście w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku. To jest jakby tabliczka informująca o tym wysokim poziomie wód i zawsze po takiej powodzi trzeba most trochę naprawić i w tym trzydziestym roku musiał być on naprawiany. A to jest informacja już taka z przeszłości, że podejrzewam, że tam był może jeszcze wyższy poziom wody i w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku właśnie w tym Wąsoszu na rzece Barycz był zaznaczony na moście poziom wody. No jak się wybierzemy do Poznania, to tam na rynku, na kamieniczkach można też zobaczyć takie kamienne tabliczki, gdzie jest właśnie pokazane, dokąd sięgała woda w czasie wielkich powodzi. Myślę, że już w tych czasach perelowskich jakaś firma specjalistyczna, która zajmowała się utrzymywaniem w dobrym stanie technicznym tego mostu, przeprowadzała ten remont. No i panowie, że tak powiem, przywłaszczyli sobie te tabliczki. No i całe może szczęście, że trafiły do mnie i dzięki temu mogę Państwu o tej historii opowiedzieć. No, jeżeli chodzi o już taki ostatnia z dzisiejszej tutaj prezentacji, to wczoraj będąc w Świdnicy na giełdzie, jeden z kolegów właśnie dostarczył mi taką fajną tabliczkę. Jest to tabliczka galalitowa, jest to blacha, na to jest nałożona taka warstwa galalitu i na tym jest piękny napis, że tu na składzie, czyli to na składzie to jest tu w sklepie, jest już wino Megajego i ono jest chinowo-żelaziste. Tak się właśnie śmiałem, bo tak, po pierwsze zbieram rzeczy związane z historią kupiectwa, czyli to jest tabliczka, która była w starym sklepie. Ten stary sklep to bardzo prawdopodobnie była apteka, gdzie właśnie to takie wino na wzmocnienie, takie, no dzisiaj mamy różne takie płyny, które powodują, że lepiej się czujemy, to właśnie też mogłyby się tak reklamować, czyli jeden mój dziadek był aptekarzem, czyli to mogłoby być w aptece mojego dziadka, a drugi mój dziadek był kupcem branży żelaźnianej, a tutaj mamy chininowo-żelaziste, czyli jeszcze pasuje do drugiego dziadka, że żelazo, czyli Ta, ta tabliczka pasuje mi trzykrotnie, czyli wyposażenie sklepu, dziadek apteka i dziadek sklep żelazny. I to jest dla mnie też bardzo ciekawa, kolejna specjalistyczna tabliczka w moim zbiorze. Dziękuję.